Wodny świat Minecraft. Dobra. Jak słyszeliście, dziś sobie spędzimy nie wiem ile, co dziwny domek na Minecrafcie zbudowanym tylko z wody. I dlatego musiałem najpierw poszukać wioskę, żebyśmy mieli gdzie mieszkać. W ogóle weźmy sobie, włączmy survivala i od teraz w ogóle nie będziemy włączyć creative. Dobra, do widzenia. Tu jest kowal. Kowal może mieć coś dobrego. Kowal może mieć tak, kowal może mieć takie dobre rzeczy. Co w ogóle kot robił kowala? O, diament! No okej, mamy już diamenta. Ale nie. Diamentowa sprawa. Nie. Ale jak to się stało, że my diaksa mamy? To nam się nie przy... A poszukajmy i coś w innych domkach. Oh my god. Szybki speedrun. Co ty sprzedajesz? Ale gówno. No, no fajną Hawirę co zbudował. Nie no, Hawirę fajną zbudował, tylko o to chodzi. O, ja jeszcze tu ma krowy. E. Musimy te slimy sobie wszystkie wyeliminować. No to bądźmy jakieś drewienko i sobie stworzymy coś. Dobra. Nie mamy skąd wziąć drewna, dlatego mu trochę z tego piętra zawalimy. Tam jest jeszcze jeden taki sam blok, dlatego no, możemy korzystać. Zdobędziemy sześć bloków, wtedy będziemy mogli zrobić jakiś mieczyk i ich tam ukatrupić. Zrobimy sobie od razu żelazny mieczyk. Ale wiecie, że nie mamy żadnego dostępu do rud i jak mi ten żelazny mieczyk padnie, to nic nie mamy. Ale to kompletnie nic. Co jest ogólnie najgorsze, jak nic nie będziemy mieli, to to już będzie tak słabo. Aha, czyli my po prostu z dachu. Dobra, nieważne. Sobie postawmy. Dobra. To lecimy się z nimi nadupiać.
Dobra, mamy już żelazny mieczyk. Zjedzmy sobie coś. I idziemy się z nimi nawalać. Slajmy. Chodźcie. Chodźcie. Spotkanie rekonferencyjne jest. Nara. Te małe gówniarze nam nic nie zrobią, dlatego... Co? What? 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 Ludzie! O, to właśnie jakiś duży. O! Ej, ile on mi obrażeń zadał? A! Ludzie! Weźcie! Ludzie! Nie wiedziałem, że te duże też, że te małe też zadają, chyba że to nie takie małe, tylko duże. Nie ma? A są same małe pierdki. Zjedzmy sobie coś i pójdźmy ich trochę tutaj zwabić. Ej, ja was zwabiam, o! Idź. Możemy coś zdobywać. Tu! Tu jestem. Przy zabijaniu mobków możemy sobie coś zdobywać, jakieś itemki. Jakieś itemki przy zabijaniu mobków można sobie też zdobyć. My sobie zdobędziemy. Tu jestem. Mędy. U! Wchodzą mi tu do domu, na chatę mi wchodzą. Dobra, trochę tutaj ich jest. U, uła, człowieku. Weźcie mnie zostawcie. Ty du- ten duży najgorszy. Aha! O, mam mało, mam mało tego. Muszę się najpierw uleczyć. Oh my god. O! Ej, bo one dużo biją. Ale one biją. Dobra, zdobędziemy sobie trochę szlamiku. Tego tu. Tego. Te małe też chyba nie. Uuu, ten! U nie. Dobrze, że tutaj golema nie ma. O, ale mam mało rzeczy. O nie. Idę sobie te krówki wykatrupić.
Dobra, pięknie. Będziemy, mie- będziemy mieli ogólnie coś zjeść, bo na razie nic, a nic nie mamy. Nic. Weźmy sobie tych ślimaków. No nie podchodź tu! Debil pierwsza klasa. Ja idę przymierzać. Mało nic nie zostaje. Tutaj nic nie ma. Tu nic chyba nie ma. Przejdźmy sobie do innego domku. Tam jest duży. Tutaj milion I Q. W ogóle czemu tu? <gasps> Skrzynka jakaś. Dobra. Uuu, bardzo słabo. Dobra, mamy chlebek. Chlebek. Mogę sobie coś zjeść. Mogę coś zjeść. Zobaczmy, co jest innego w tych skrzynkach. W sumie, dobra, tu nic nie ma. Możemy tutaj sobie dać respa. Przebiegnijmy się jeszcze. Uuu. Ile was tu jest? Ile tu was jest? Uuu. Dobra. Aż się żyje. O! Oh my god! Weź ode mnie uciekaj. Błagam. Nie, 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 nie. Ile tu jest ich? Nie, padnę, padnę. To koniec. Nie. Padnę, padnę. O! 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 O mój Boże. O mój Boże. O jo! Ale bym padł. Wejdźmy sobie tam na dach. Ale bym padł. O ja. Ja, wiecie co? Wiecie co to było? Ja się wystraszyłem. Ja wiedziałem, że ja padnę, ale nie padłem. To jest plus. Chciałem sobie zrobić piecyk, tylko zdałem sobie sprawę, że... A nie, w sumie jest... Jak ten kamień zdobyć? Mogę tu się podkopać spokojnie? Tam jest kamień, ale najpierw sobie coś muszę coś zjeść. Jak najszybciej muszę... Dobra.
Dobra. No dawaj, odnawiaj się ty H P. Ale ja mamy tu diamenta. I dwa żelaza. Myślisz, że jak tam skoczę, się nic nie stanie? Poczekaj, to ja tam sobie skoczę, nie? Na łóżko. Ja tam sobie na łoże skoczę. Dobra, nic się nie stało. Wykopmy sobie ten kamień i... No znowu coś. Postawmy sobie tutaj ten stół. Postawmy ten stół. I cel na koniec tego filmu to jest wykopać kamień i zginąć. Tak! Jest! Dobra. Wynik sto siedemnaście. Dobra, nara. Koniec tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie. A i też wejdźcie na posta, bo tam jest głosowanie. Głosujcie. Nie zaprzeczam. I oglądajcie inne filmy. Nara.